Hej, cześć, witajcie moi drodzy. Witam was Oskar P S cztery w Minecrafcie na konsolę PlayStation cztery edycji na konsolę PlayStation cztery, moi drodzy. Mm, dzisiaj odcinek nietypowy, nie wiem jeszcze kiedy to wrzucę, być może w niedzielę, nagrywam to w sobotę. I tak, do Minecrafta doszła aktualizacja prezentująca, oferująca nam minigry. Już wam mówię, o co chodzi. Jest to tak jakby P V P pomiędzy graczami, tylko z konsoli PlayStation cztery. Możemy sobie teraz dołączyć do walki. Jest tutaj jakaś dowolna, dowolna, czyli albo szuka nam gry rozrywkowej, albo współzawodnictwa. Rozrywkowa to gra, w której pozwala się używać skórek i wpuszcza obserwatorów jako nietoperzy, czyli jak zginiemy, kiedy zginiemy, możemy e, latać po mapie jak nietoperze i oglądać e, współzawodniczących ze sobą graczy. I gra współzawodnictwa dołącz do gry z współzawodnictwem, w której zabrania się używania skórek dających przewagę, na przykład mniejszych od zwykłych lub nie wyświetlających wszystkich elementów zbroi. Obserwatorzy są niewidzialni, nie wiem, o co chodzi dokładnie. W każdym razie w grze rozrywkowej nie jesteśmy widzialni, a tutaj jesteśmy, tutaj w grze współzawodnictwa jesteśmy widzialni. Moi drodzy, w takim razie długość rundy dowolny i myślę, że gra rozrywkowa będzie jak najbardziej ok. Ja się trochę lepiej usadowię i możemy w takim razie zaczynać. Dołączamy do gry. W P V P w Minecrafcie nie jestem za bardzo dobry, chciałbym wam to pokazać po prostu. Jesteśmy już w lobby. Dobrze, to poczekalnia, gracze mogą poczekać pomiędzy rundami. Gdy jesteś gotów zagrać, naciśnij, aby się przygotować. Gra rozpocznie się. Czyli jestem tym pomarańczowym, tak? Dobra, czyli za sekundę. Dobra, czyli już gramy i teraz oczekujemy. Jesteśmy na mapie. Teraz musimy podejść do skrzynek. Musimy wziąć jak najwięcej rzeczy i potem pozabijać tych, którzy... No, wszystko mamy. Dobra, mamy potki, mamy wszystko w takim razie. Wszystko jest ok. Drewniana motyka mamy, mamy założone spodnie. O, dobra, no musimy znaleźć jeszcze jakąś skrzynkę, jedną by się przydała. Zobaczymy, jak to będzie. No, no tak jak mówiłem, nie jestem dobry w P V P. O shit, tutaj jest jakiś koleś z diamentową zbroją. Także wolałbym do niego nie podchodzić. No, no to dobra. Uzupełnili nam się skrzynki. Ktoś mi tutaj puka na, na tym. Na suficie. Mam nadzieję, że nie słychać tego aż tak bardzo. No ale pewnie słychać, znając moje, znając moje szczęście. Nieważne, poradzimy sobie. No masakra, wybra, wybrali moment, nie? Świetny pomysł, naprawdę. Tylko że ja mam tylko motykę.
O, on się pali. Kurde, ładnie. No. No, ładnie. Ładnie go załatwiłem. Tak jest szybciej chyba. Gin stary, dziękuję. On miał łuk, cwaniak. Aha, dobra, bo ja mam jakąś motykę dziwną. Dobra, nieważne. Aha, ja mam podpaloną motykę. Okej, no problem. Dobra. Aha, dobra, są lagi trochę. Trochę są lagi. Gdzie jest początkowe? No, uwaga. Tutaj trzeba uważać, to jest lawa. No, nie możemy się znaleźć z tym gościem. No, nie wiem, gdzie on jest w sumie. Gin, stary. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. <laughs> Pięknie, pięknie. Dobra, moi drodzy, w takim razie wygrałem pierwszą grę. Moją pierwszą debiutan-, debiutancką grę, moi drodzy. Wszedłem na, po prostu na te minigry i pierwszy raz w sumie. Pierwszy raz wygrałem. Także G G, well played i mam nadzieję, że ta gra będzie tak samo efektywna. A, ta sama mapa, szkoda, ale co poradzić. Dobra. Dobra, uciekamy w takim razie. Dobra. Mental, mikstura szybkości. Mikstura niewidzialności. O, mikstura niewidzialności, ładnie. Dobra. No sam się walnąłem trucizną, nie? Ja mam kilo, stary, dziękuję. Ile masz, ile miałeś potek, chłopie? Dobra, to mamy to.
Aj, kurczę, mnie załatwił mnie, a nie widziałem go w ogóle. Aha, dobra. Czyli ich jest teraz dwóch, okej. Czyli musimy sobie tutaj teraz doglądać to do końca. Uuu, zginął. Dziękuję. Dobra, dziękujemy bardzo serdecznie za grę. I teraz czas na grę number trzy. Zobaczymy, czy nam się dają, udają wygrać. Na razie zdobyliśmy pierwsze i trzecie miejsce. Niefortunnie spadł na dół. Także co, widzimy się już w trzeciej naszej grze. Dobra, moi drodzy, już nas dołączyło do gry, moi drodzy, mapa Forteca. W takim razie musimy rzucać teraz na... O, jakiś kilox zajebisty to jest. Dobra, dziękuję bardzo. Dziękuję za uwagę, moi drodzy. W takim razie prawdopodobnie wygramy tą rozgrywkę, ponieważ mamy bardzo dużo potionów. Czy ona mnie bije wędką? Dobra, idziemy stąd w takim razie. <laughs> Ale tutaj nie, jeszcze nie umiem. Osłabienie minus pół to jest do rzucania. Rozpryskowa mikstura zatrucia. Rozpryskowa mikstura zatrucia. Rozpryskowa mikstura zatrucia. Także jest tyle zatruć, że porażka. Dobra, trzeba uważać. O, mamy buciki, proszę bardzo. Dawaj, ale, ale to się buguje, masakra. Dobra, ty się podpalasz, stary. Dobra. Ups, no nie wyszło to tak, jakbym chciał. Dawaj. Dobra, dostałeś. Dobra, trzeba stąd uciekać chyba, bo ja tutaj nie mam w ogóle... To się trochę buguje jeszcze w dodatku. Dobra, mamy trochę jedzenia. Ile nas tu jest? Masakra. Dziękuję. Buty mamy ochrona dwa. Tu mamy diamentowe buty. Dobra, te chyba mamy lepsze, chociaż nie wiem. Dobra, ale mamy żelazny kilof aspekt dwa. O Jezus, źle zrobiłem. Mam mało healtha teraz. To będzie ciężko teraz sobie przetrwać. Mamy dwóch przeciwników, z tego co widzę. Uzupełnimy sobie jedzenie. Zobaczymy, jak to będzie.
No i czekam na ciebie, koleś, w takim razie. To wszyscy koło mnie latają. W takim razie biegamy i szukamy gościa, ale go chyba tutaj nie widzę, więc nie wiem, jak to będzie. Za chwilę nam się pewnie włączy yy, ten ekran, który pozwala, żebyśmy po prostu, żebyśmy się spotkali o, oko w oko, że tak powiem, dokładnie. Ostateczna rozgrzewka. No i co w takim razie? Hmm, to się uzupełniło. Spowolnienie. No chyba go zlagowało trochę. A tu są lagi, nie? Ale tu są lagi. Dobra. Dobra, no ogarnięty koleś widać. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Także G G, well played. Da się tutaj jakoś napisać? Nie da się. Dobra, moi drodzy, w takim dziękuję, w takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Wygraliśmy dwie na trzy gry, także jestem bardzo zadowolony ze swojego debiutu w Minecrafcie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie po raz kolejny. Do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.